Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do kolejnej prezentacji, w której omówię możliwe sposoby zabezpieczenia pliku Excela przed innymi użytkownikami. Oczywiście taka ochrona nie jest nie do przejścia przez kogoś, kto będzie chciał bardzo ją obejść, ale stanowi raczej pewną formę zabezpieczenia wewnątrz organizacji, gdzie zależy nam na tym, aby pewne dane nie były łatwo dostępne dla innych pracowników firmy, na przykład dane osobowe czy dane o wynagrodzeniach i tym podobne. Zapraszam do prezentacji, aby zobaczyć, jakie tak naprawdę możliwości w tym zakresie oferuje nam Excel. Jednym ze sposobów znanym większości z Was jest zapewne polecenie, które znajdziemy tutaj na przycisku Office, przygotuj i zaszyfruj dokument. W nowszych wersjach to będzie przycisk plik, informacja i należy tam odszukać polecenie zaszyfruj dokument. Kliknięcie w to polecenie otwiera nam okno dialogowe szyfrowanie dokumentu, w którym należy wprowadzić hasło, które ma zabezpieczyć nasz plik przed otwarciem. Wpisujemy sobie takie hasło, potwierdzamy przyciskiem OK. Mamy drugie okno dialogowe, które służy temu, aby potwierdzić to hasło. Potwierdzamy więc. Tutaj można się przyjrzeć komunikatowi, który ostrzega nas, że dane hasło, które zostanie zapomniane lub po prostu zagubione, nie będzie możliwe jego odzyskanie. W związku z czym należy tutaj zachować pewną ostrożność. Potwierdzamy hasło. No i teraz w momencie zapisania tak pliku i próbie otwarcia go zostaniemy poproszeni właśnie o podanie hasła. Ale zanim to zaprezentujemy, przejdźmy może i omówmy sobie kolejne sposoby na ochronę naszych plików Excelowych. Kolejnym sposobem jest wybranie pewnych opcji przy zapisywaniu pliku jako. Klikamy więc zapisz jako, skoroszyt programu Excel. No i w naszym tutaj oknie dialogowym zapisywanie jako należy kliknąć polecenia narzędzia, opcje ogólne. No i mamy tutaj kilka dodatkowych możliwości. Jak widać, pierwszą z możliwości jest hasło ochrony przed otwarciem. Widać, że mamy tutaj już wpisane trzyliterowe hasło, które zrobiliśmy wcześniej, więc tutaj jest to jakby równoznaczne z tą funkcją, którą wybieramy przy kliknięciu przycisku plik i zaszyfruj dokument, więc nie będziemy tego tutaj powtarzać. Natomiast mamy też możliwość innych dodatkowych opcji. Kolejną z opcji jest hasło ochrony przed zmianami, więc możemy tutaj sobie takie hasło zdefiniować. No i potwierdzamy przyciskiem OK. To powiedzmy usuńmy, zapiszemy sobie plik pod inną nazwą, żeby prześledzić i zobaczyć efekty działania poszczególnych opcji. Klikamy OK, potwierdzamy hasło. No i powiedzmy, że damy tutaj opcja druga i zapisujemy plik.
Kolejną z opcji jest wybranie tutaj polecenia zalecane tylko do odczytu. Usuńmy więc opcję z pliku drugiego, klikamy zalecane tylko do odczytu, potwierdzamy, no i nadajemy naszemu plikowi numerek 3. No i zapisujemy nasz plik. No i teraz, żeby sprawdzić, jak wszystkie opcje wpływają na zachowanie pliku przy jego otwarciu, zamknijmy wszystkie pliki. No i teraz po kolei będziemy otwierać je. Tutaj możemy skorzystać z listy ostatnio używanych dokumentów. Zacznijmy po kolei. Pierwszy plik próbujemy otworzyć. No i wyskakuje nam okno dialogowe. Ochrona plików Excela jest chroniony, proszę podać hasło. No i żebyśmy cokolwiek zobaczyli w tym pliku, jego wszystkie arkusze i tak dalej, musimy wpisać hasło. Jeżeli takiego hasła nie wpiszemy, plik nie zostanie otwarty. Więc wpisujemy hasło, potwierdzamy przyciskiem OK. No i plik został otwarty. Spróbujmy teraz otworzyć plik drugi. No i teraz mamy coś takiego, że Excel daje nam możliwość otwarcia pliku tylko do odczytu. Wówczas jeżeli go, powiedzmy, nie znamy hasła, możemy go otworzyć, możemy przejrzeć dane, ale nie możemy tego pliku edytować, nic w nim nie możemy zmienić. Jest to więc pewnego rodzaju taka forma zabezpieczenia przed przypadkowym usunięciem danych, które powiedzmy są ważne. W związku z czym dajemy możliwość użytkownikowi podejrzenia danych, ale nie dajemy mu możliwości edycji. Chyba że zna hasło, więc wtedy może wpisać hasło i plik zostanie otwarty do edycji. Natomiast jeżeli tego hasła nie zna, klikamy powiedzmy tylko do odczytu. No jak widać tutaj, prawda, na pasku zadań plik został otwarty tylko do odczytu, ale wprowadzenie w nim jakichkolwiek zmian nie jest możliwe. Oczywiście możemy tutaj edytować, wpisywać dane, ale już w momencie próby zapisania pliku wyskoczy tutaj taki komunikat. Ochrona plików 2 posiada atrybut tylko do odczytu. Aby zapisać kopię, kliknij przycisk OK i nadaj skorzystowi nową nazwę w oknie dialogowym zapisz jak. Czyli możemy zapisać plik pod inną nazwą, ale już nie ma możliwości zmiany oryginalnego pliku. No i ostatnia opcja, trzecia, jest to opcja, która sugeruje tylko, tak, użytkownikowi, że plik ten powinien zostać otwarty w trybie tylko do odczytu, o ile nie ma potrzeby dokonywania i zapisywania w nim zmian. Czy otworzyć go tylko w trybie do odczytu? Jeżeli tak, to klikamy tak, wówczas on zostanie otwarty tak jak poprzedni plik. Jeżeli klikniemy nie, zostanie on normalnie otwarty z możliwością edycji i zapisywania zmian. Tak? Czyli jest to taka, powiedzmy, świadoma informacja, takie ostrzeżenie dla innych użytkowników, że zaleca się, natomiast tutaj użytkownik ma pełną dowolność, jeżeli chce, może zmiany w takim pliku dokonać. I to wszystkie możliwości, jeśli chodzi o ochronę plików Excela. Widać, mamy ich trzy i w zależności od potrzeby możemy odpowiedni stopień adekwatny do różnych sytuacji zastosować.
Żeby ściągnąć hasło tak zabezpieczonych plików, należy w identyczny sposób postępując, tylko zamiast wpisując hasło usunąć symbolek czarnych kropek. Plik należy zapisać i zamknąć. Oczywiście nie są to wszystkie możliwości ogólnie, jeśli chodzi o ochronę różnych rzeczy w Excelu. Mamy jeszcze możliwość ochrony struktury skoroszytu. Mamy również możliwość ochrony pojedynczych komórek Excela, ale to już jest temat na inną prezentację. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnej prezentacji. Pozdrawiam.